Jesteśmy dzisiaj w salonie Chabur w Środzie Wielkopolskiej. Gości nas dzisiaj Ania, która jest właścicielką tego salonu. Później tak naprawdę będziecie mogły też zobaczyć co nieco więcej z tego salonu. Ale przysiadłyśmy sobie tutaj w kąciku, żeby chwilę porozmawiać, ponieważ no, ja ze swojego zawodu wiem, jak wiele problemów przysparza kwestia bielizny i chciałybyśmy dzisiaj ugryźć ją troszkę od tematu ślubnego. I właśnie Ania jest tutaj ekspertem, który pozwoli nam odpowiedzieć na parę pytań, które bardzo często Was nurtują. Aniu, dziękujemy za zaproszenie. Bardzo się cieszymy, że mogłyśmy do Ciebie wpaść.
Mi również jest bardzo miło. <laughs>
Chciałybyśmy właśnie rozwiązać kilka takich dylematów. I może zaczęłybyśmy tak naprawdę od pierwszego wątku, który najczęściej pojawia się i w internecie, i często ja jestem o to pytana, więc chciałabym Tobie zadać to pytanie, żebyśmy raz na zawsze po prostu rozwiały wszelkie wątpliwości.
Mhm. Okej, słucham.
Czy najpierw szukamy biustonosza, czy najpierw szukamy sukni ślubnej?
No dzień dobry Państwu w ogóle, tak się przywitam, ale zdecydowanie, zdecydowanie zaczynamy od biustonosza.
Mhm.
To jest bardzo w ogóle rzadko, żeby panna młoda, przyszła panna młoda była świadoma, od czego musi zacząć, tak? Bo, bo z reguły szukamy już kreacji, już szukamy sali, natomiast biustonosz, niby taka mała rzecz, której nie widać, a potem jednak widać, jest najważniejsza, tak?
Tak. Mhm.
No nie ma żadnej dobrej stylizacji, to na pewno wiesz, bez, bez dobrej bielizny, tak?
Tak.
Czyli bez tej podstawy.
Oczywiście.
Czyli zdecydowanie zaczynamy od biustonosza, od bielizny.
Mhm. Czyli powiedz w takim razie, bo domyślam się, że tutaj tak naprawdę pojawia się wątpliwość. No ale jak mam najpierw kupić biustonosz, skoro nie wiem, jaki będzie fason mojej sukni ślubnej?
No właśnie, właśnie, bo to jest to, że powinniśmy zacząć od biustonosza i jakby być świadomym tego, na co możemy sobie pozwolić, tak?
Mhm. Tak. Właśnie.
Czyli to nie tylko na fason, bo znamy swoją sylwetkę, czyli powiedzmy, nie wiem, e, chcemy mieć księżniczkę, czy chcemy mieć klepsydrę, tą sukienkę, tak?
Tak.
Ale no jakby jesteśmy świadome swojego biustu, bo nosimy go <laughs> jakiś czas przed ślubem i musimy być świadome po prostu, na jaki dekolt możemy sobie pozwolić, tak?
Mhm. Jasne. Mhm.
Czyli fajnie jest przyjść do brafiterki, do jakiejś konsultantki, która nam doradzi, czy możemy sobie na przykład pozwolić na odkryte plecy, czy możemy sobie pozwolić na odkryte ramiona, czy chcemy je pokazywać, tak?
Tak. Mhm.
I wtedy jakby jak już wiemy, na jakie dekolty możemy sobie pozwolić, to wtedy możemy sobie wybierać te sukienki.
Rozumiem.
Tak?
Czyli może być też tak, że tak naprawdę przyjdziemy do takiego salonu po to, żeby najpierw trochę przedyskutować z brafiterką te kwestie, żeby wiedzieć później tak naprawdę czego szukać, ale jednak ta wizyta u brafiterki powinna być pierwsza.
Dokładnie, poradzić się. Tak, tak. Mhm. No ale zdecydowanie.
Właśnie, jesteśmy przy wątku tej konsultacji w salonie brafittingu.
Mhm, mhm.
Czy ty mogłabyś nam powiedzieć, jak z twojej perspektywy i też tego, ponieważ stworzyłaś piękne miejsce, które jest na wysokim poziomie, które odpowiada klientkom na, na ich najwyższe potrzeby, najbardziej wyszukane. I co twoim zdaniem tak naprawdę powinno być tymi um, niezbędnikami w salonie brafittingu, tak żeby dziewczyny, które może nas dzisiaj oglądają, ale nie mają tak blisko do ciebie, żeby móc się tutaj u nas pojawić, ale chciałyby wiedzieć, czy salon, który właśnie gdzieś jest w ich okolicy, jest warty tego, żeby go, żeby go odwiedzić.
Mhm. Jasne.
Co z twojego punktu widzenia w takim salonie powinno być niezbędne, żeby można było powiedzieć, że jest on profesjonalny?
No to jest trudne w sumie pytanie, ale ja zawsze liczę na to, że jednak ta kobieta, panna młoda, już tą brafiterkę wcześniej znalazła, tak?
Okej. Mhm.
<laughs> Także to jest fajne, nie szukać też brafiterki zaraz przed ślubem, tylko jednak wcześniej sobie tą przyjemność zrobić i zadbać o swój biust, bo jednak y, zmienia to i sylwetkę, i nasze poczucie własnej wartości.
Jasne. W stylizacjach codziennych już, po prostu.
W stylizacjach codziennych, dokładnie.
Mhm.
Natomiast jeśli faktycznie nie miałyśmy tej okazji, czy nie pomyślałyśmy o tym wcześniej i dopiero przed ślubem się tym zajmujemy, no to cóż, najważniejsze myślę jest doświadczenie, jakby staż na rynku tego salonu, bo to też pokazuje, że jednak ileś tych panien młodych było przed nami, więc jakieś doświadczenie salon ma.
Tak. Mhm. Okej. Mhm.
Na pewno asortyment, tak, czyli wybór, czyli zakres rozmiarów, jaki ma.
Mhm.
Oczywiście brafitting, czyli ta usługa profesjonalnego doboru biustonosza, która fajnie by była, fajnie by było, żeby była jakoś ugruntowana, tak, żeby to nie była taka samozwańcza usługa, bo niestety coś takiego na rynku jest.
Mhm. Mhm.
Tylko są pewne szkolenia, są pewne kursy, które potwierdzają ten, ten, te kwalifikacje.
Mhm.
No i cóż, i chyba tyle. No i fajnie by było się jakby przekonać na codziennym biustonoszu, żeby potem um, już na, na ten super ważny dzień być pewną i spokojną.
Jasne. Mhm. No dobrze, czy w takim razie mogłabyś powiedzieć, ponieważ będziemy chciały na pewno bardziej tutaj poszerzyć kwestię doboru biustonosza, natomiast są też inne elementy związane z bielizną ślubną i chciałabym, żebyśmy też o niej powiedziały, co to może być.
Mhm, mhm. Tak, tak.
Gdybyś mogła wymienić, o jakich elementach panny młode, które właśnie może nas teraz oglądają, powinny się zastanowić, czy tak, mogłyby pomyśleć i, i czy ewentualnie to byłoby cenne również w ich stylizacjach.
<laughs> Mogłyby pomyśleć. <laughs> Mhm. No jak najbardziej, jak najbardziej. No zdecydowanie pierwsza rzecz to jest biustonosz. To jest oczywiście bez dwóch zdań.
Mhm. Tak.
Ale potem oczywiście mamy majtki, które mogą różnie wyglądać, tak?
Mhm.
Które y, mogą być piękne, koronkowe, ale jak mamy taką potrzebę lub chęć, mogą być modelujące, które nam troszeczkę brzuszka y, zasłonią, wygładzą.
Tak.
W zależności od tego, o jakiej sukience myślimy, to też ta bielizna może być różna, tak?
Mhm.
No oczywiście są y, pasy do pończoch, są podwiązki, pończochy, wszelkie te takie elementy bardziej seksowne, które gdzieś dadzą nam, dodadzą tej kobiecości.
Rozumiem. E, podwiązki e, ślubne, tak?
Jak najbardziej. <laughs>
To też, to też się pewnie zdarza. Ja rozumiem, że to jest kwestia już taka bardziej indywidualna, że tutaj kwestia preferencji jest pewnie tutaj jasne.
Tak, tak. To już jest najmniejszy problem, nazwijmy to wprost.
No, czyli właściwie tak naprawdę musimy zacząć od biustonosza, który jest...
<laughs> Od biustonosza i od potem już ten dół, tak? Czyli czy to będzie halka modelująca, czy body, czy zwykłe, nazwijmy to majtki, które mogą być koronkowe.
Mhm. Okej.
I to jest najważniejsze. A już potem te dodatki typu pas do pończoch, podwiązka i pończochy, to to już jest sama przyjemność.
Jasne.
<laughs>
Jakie kolory tak naprawdę powinny znajdować się pod suknią ślubną? Białe, cieliste?
Zdecydowanie cieliste.
Okej.
Ja jestem jednak zwolenniczką koloru beżowego, koloru ciała, który daje nam wachlarz potem możliwości, tak?
Mhm. Jasne.
I jakby kontynuując to, że zaczynamy od biustonosza, to jak potem mamy tą cielistą bieliznę, która na nas idealnie leży, jest idealnie dopasowana, idziemy do salonu sukien ślubnych, możemy pomierzyć każdą sukienkę, tak?
Mhm. To fakt. To fakt.
I ona nie będzie prześwitywać pod jakąś delikatną koronką czy jedwabiem. E, oczywiście, że są kolory kremowe, są e, beże, są biele. To wszystko zależy od indywidualnych jakby tutaj predyspozycji.
Jasne, ale oczywiście też w zależności od tego właśnie, jak bardzo sukienka prześwituje, no to wtedy bardziej powinien być cielisty niż biały, ponieważ
Tak, tak. Zdecydowanie, zdecydowanie.
i tutaj też rozwiewamy mit, ponieważ pod białą bluzkę na co dzień, czy pod właśnie wszelkiego rodzaju zdecydowanie cielisty kolor to będzie, to będzie ten właściwy, a nie biały, bo jeszcze czasem pokutuje to, to, to wrażenie, że właśnie pod, pod białą bluzkę biały stanik, ale zdecydowanie on wtedy jest widoczny, a nie o to nam właśnie chodzi.
Tak. Warto mieć list. Tak.
Drobiazg. Mówi się o tym, że dobierając buty przed ślubem, należy je troszkę porozchodzić, żeby to nie było tak, że kupujemy i faktycznie w dniu ślubu je zakładamy, no bo może się okazać, że będzie, że będzie niewygodnie.
Mhm. Mhm, mhm. Jasne. Niewygodnie.
Jak to jest z bielizną? Czy też tutaj tak naprawdę myślimy o tym, żeby troszeczkę ona popracowała wcześniej, czy powinnyśmy się do niej trochę przyzwyczaić, czy właśnie tutaj ta zasada nie, nie obowiązuje?
Dobrze, że poruszyłaś ten temat, bo to jest w sumie taka zasada jak przy każdym codziennym biustonoszu.
Mhm. Okej.
Zawsze ten nowy kupiony biustonosz trochę jest właśnie jak nowe buty. On musi się trochę do nas dostosować, ale to nie znaczy, że Tak jak nie możemy być prawidłem dla nowych butów, to my też nie możemy się męczyć w tym nowym biustonoszu, tak?
Mhm. Mhm. Oczywiście.
Ale wskazane jest, żeby nam było jak najbardziej komfortowo w ten wyjątkowy dzień, także fajnie by było, żeby ten biustonosz raz czy dwa założyć przed.
Rozumiem. No dobrze. Ja myślę, że na dziś to byłoby tyle. Myślę, że dużo tak naprawdę cennych wskazówek Ania nam tutaj dzisiaj udzieliła, za co bardzo Ci dziękuję.
Bardzo proszę.
I coś mi mówi, że to chyba nie będzie nasza ostatnia wizyta w tym miejscu, także po prostu do kolejnego razu, Aniu.
<laughs> Zapraszam.
Dziękuję.
Zapraszam, bardzo miło, dzięki.